Wiesz, co jest najważniejsze dla naszego komitetu? Wsparcie goczałkowickich rodzin. Dlatego też z radością chcemy podzielić się z Wami niezwykłymi zmianami, jakie planujemy dla Goczałkowic-Zdroju. Wybudowaliśmy nowy plac zabaw i przedszkole. Wyremontowaliśmy boisko. To wszystko, co potrzebne, aby nasze pociechy miały idealne miejsce do nauki i zabawy.
Ale to nie koniec. Chcemy jeszcze bardziej ułatwić życie rodzicom, dlatego na Kolonii Brzozowej i osiedlu wodociągowym powstaną nowe, bezpieczne place zabaw.
Z myślą o naszych najmłodszych mieszkańcach planujemy wybudować nowe przedszkole. Wszystko po to, aby nasze dzieci mogły rozwijać swoje umiejętności i pasje w jak najlepszych warunkach.
Przedstawiamy Wam pakiet Baby Box. To pakiet powitalny dla nowonarodzonych mieszkańców naszej gminy. Tą wyprawką dla noworodka chcieliśmy wspierać rodziny w tym ważnym dla nich momencie.
Goczałkowice-Zdrój to nasza wspólnota, a dzieci to nasza przyszłość. Razem stworzymy niezapomniane chwile i bezpieczne przestrzenie dla naszych pociech.
Razem dla naszych dzieci. Razem dla przyszłości. Komitet Wyborczy Wyborców Mieszkańców Goczałkowic-Zdroju. Dotrzymujemy słowa. Wspólnie możemy zrobić więcej.